Ostatnio słyszałem, że w sieci pojawił się fajny filmik. Chodź zobaczymy, o co chodzi. Ponoć jakiś gościu umieścił filmik, gdzie z dużego jałowca tworzy coś niesamowitego. Sprawdźmy, czy faktycznie tak jest. No, imponujący jałowiec. Drzewo bardzo popularne w ogrodach. Potrafi osiągnąć bardzo duże rozmiary. Ogrom pracy trzeba tutaj wykonać. Jak widzisz, tutaj te gałęzie są bardzo długie. W środku długo, długo nic i dopiero na końcu pętel zieleni. Także stopniowo rozpoczynając pracę przy takim drzewie, należy powycinać wszystkie od dołu. Potem stopniowo odsłonić pień, a na końcu poprzez selekcję gałęzi stworzyć jakąś formę, formować chmureczkę. Także zobaczmy tu na efekt końcowy. No, powiem wam, że nawet, nawet nieźle. Ale nie sądziłem, że z takiego krzaka może powstać takie fajne drzewko. Oczywiście po takim pierwszym formowaniu dużo jest tutaj prześwitów, dużo takich dłuższych gałęzi, ale w miarę stopniowo, w miarę możliwości można cofać to drzewo. Ciekawe, kto to uformował. Wszystko jasne. Wskakuj na pokład bonsai niwaki i sięgnij po wiedzę. Niech bonsai będzie z tobą. Ciao.